Wejście. Rozpocznij nową skarb piratów. U F O, wejście, świątynia.
Witam w świątyni Boga Twaroga. Proszę zauważyć, że cały posąg zbudowany jest z sera zrobionego z mleczka kokosowego. To jedyny taki posąg w całym uniwersum, że tak powiem. A więc chcesz dostać się do wnętrza wulkanu? Obawiam się, że nie każdy jest godzien tego. Musisz ułaskawić Boga Twaroga. Tylko on może otworzyć bramę prowadzącą do podziemnych czeluści. O tak. Jeśli odgadniesz pięć kolejnych zagadek związanych ze wszechświatem i w ogóle, brama otworzy się. Chyba. Co to za słońce, co kwitnie na łące?
Żarówka. Słonecznik?
Skąd wiedziałeś? Męczyłem się nad tą zagadką od lat. A im jest zimniej, tym bardziej się rozbieram. Im cieplej, tym bardziej się ubieram. Kim jestem?
Niedźwiedziem? Drzewem?
Skąd wiedziałeś? Męczyłem się nad tą zagadką od lat. A co jest cięższe? Dwa kilo stali hartowanej czy kilo puchu?
Kilo puchu. Dwa kilo stali hartowanej?
Skąd wiedziałeś? Męczyłem się nad tą zagadką od lat. A kim jestem? Świecę na niebie, ale naprawdę nie świecę.
Słońcem? Księżycem?
Najwyraźniej to dobra odpowiedź. A mieszkam sobie na mlecznej drodze. Kim jestem?
Krową? Gwiazdą?
Skąd wiedziałeś? Męczyłem się nad tą zagadką od lat. Brama otwarta! Droga wolna! Powodzenia! Wszechkokosowy Bóg Twaróg wysłuchał twoich próśb i oto udziela ci łaski. Nie połam nóg i uważaj na pająki!
Ten rysunek na ścianie wygląda jak mapa. Mapa podziemi. Warto to chyba sobie zapamiętać. Nie ma co marnować czasu. Trzeba jak najszybciej przedostać się na drugą stronę wulkanu.
To nie jest odpowiedni moment na oglądanie mapy. Wra, wra, plaża.
No!
Pla, wios, wios, świątyń, rzeka, plaża, skarb piratów.
Das to uparty Beczek! Das to uparty zwietrzałego!
Widziałeś może gdzieś?
Nic nie widzę przez te oczy.
Plaż, wejście do podziemia, skarb pirat, pod wulkan, po, pla, pla, wej, skarb pirat, skarb, wejść, skarb, wejście do podziemi, skarb, U F O, skarb, wejście do, wejście do, stat, skarb, wejście do podświąt, rzeka, stat, skarb piratów, statek piratów, skarb piratów, wejście do, skarb pirat, wejście do pod, rzeka, plaża, wioska.
Nigdy nie obronię sam wioski przed piratami.
Chyba powinieneś porozmawiać z wodzem kurczaków.
Nigdy bym się nie spodziewał.
Wygląda na ba... plaż, świąt, wioska, rzeka, plaża, stat, stat, skarb, rozpo, ska, statek, rze, wios, rzeka, rze.